Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj rozpoczęła się fuzja Blizzara. Jest to fuzja hybrydowa, czyli mamy jednego epika, którego e, potrzebujemy w czterech kopiach, także zbieramy fragmenty. Musimy czterysta fragmentów uzbierać na czterech epików, a potem musimy tych epików podlevelować, ascendować i dopiero z nich y, robimy fuzję legendy. Także w tym filmie przyjrzymy się temu, jak wygląda ten epik, aczkolwiek ja już go na moim kanale omawiałem kiedyś, jakiś czas temu, miesiąc temu, coś takiego, ponieważ wtedy pamiętam, Plarium przypadkowo y, dało nam informację, do, o czym, dali nam informację o nowych czempionach w poprzednim patchu, ale przypadkowo dołączyli właśnie jeszcze jego, ale omówimy sobie go drugi raz dzisiaj i przyjrzymy się oczywiście całej rozpisce. Także zapraszam Was na film. Zacznijmy od przyjrzenia się nowym czempionom, ponieważ sam Blizzard nie jest jedynym nowym e, czempionem. Ogólnie jest pięciu nowych czempionów w grze, także mamy Blizzara, który nie będę omawiał jego, ski jego skillów, to już zrobiłem, ale przyjrzymy się jego statom, naprawdę są imponujące. Wysoki H P, wysoki defense jest, szybki, ma wbudowane już accuracy, tak się tutaj ten ogryn prezentuje. No więc to już widzimy. Przejdźmy teraz do czempiona, który jest potrzebny do tego, żeby go zrobić. I tym czempionem jest Bovos Sharphorn. Ten oto e, szatański kozioł. Widzimy, ma tutaj takie symbole na, e, na plecach i co on potrafi staty? To jest support, przyzwoity H P, przyzwoity defense. Generalnie jest przyzwoicie, nic, ale niczym też się nie wybija. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika, mamy pięćdziesiąt procent szans na wrzucenie Decrease Speed na dwie tury. Decrease Speed zawsze przydatne na bossach. Przyzwoite też szanse. A dwa. Atakujemy wszystkich i ma sto procent szans po wyksiążkowaniu na wrzucenie Decrease Crit Rate i Decrease Crit Damage na dwie tury. Szczerze powiem, nie są to moje ulubione buffy. No oczywiście w P V P, e, przepraszam, w P V E Crit Rate na przeciwnikach w zdecydowanej większości przypadków zapewni nam brak krytycznych uderzeń ze strony bossa. W związku z tym crit damage jest kompletnie zbędnym buffem, debuffem w takiej sytuacji, no bo bez krytycznych uderzeń, a w P V P, w P V E, przepraszam, to jest zazwyczaj piętnaście procent.
Więc to się staje bezużyteczne. Na arenie? Czy bym to brał na arenę? Mm, szczerze, są buffy, debuffy, które dużo bardziej bym e, potrzebował niż Decrease Crit Rate i Decrease Crit Damage. Na trzy usuwa jeden losowy debuff z naszych czempionów i umieszcza Increase Crit Rate, Increase Crit Damage na wszystkich naszych na dwie tury. No to już może się bardziej na arenie przydać, ale generalnie no jest to taki ok skill. Najwyżej ok, nie jest to też nic wybitnego. No i mamy pasyw, leczy naszych czempionów o dziesięć procent ich max H P, kiedy są uderzeni krytycznym uderzeniem. Znaczy, z jednej strony obniżamy im crit rate i staramy się, żeby tych krytycznych uderzeń nie było. Z drugiej strony mamy pasyw, który nam daje bonus za krytyczne uderzenia. Pomieszanie z poplątaniem. Nie, nie uważam tego <laughs> czempiona za jakiegoś e, ciekawego. Nie. Ale wiecie, jeżeli nie jesteście w stanie zrobić fuzji, ale możecie epika zgarnąć, no to czemu nie? Zawsze to jeden epik więcej. Dobra. A teraz przejdźmy do dodatkowych legend. W zasadzie mogą nie wychodzić, ponieważ tutaj mamy e, Gwendolyn the Silent. Sowa. Tak się prezentuje i zobaczmy, co tutaj mamy. Jest to nuker. Wysoki, naprawdę wysoki atak. Defense, no pozostałe staty, jest szybka, ale niczym się nie wyróżnia. Zobaczmy, co tutaj mamy. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika trzy razy. Każde uderzenie ma pięćdziesiąt procent szans na wydłużenie czasu trwania debuffów o jedną turę. Wszystkich debuffów. No to jest fajny ruch. To jest ruch, no razu na myśl przychodzi Wizir, który też przedłuża, ma fajne szanse na przedłużenie czasu trwania wszystkich debuffów. Swoją drogą, ile on ma? Też ma pięćdziesiąt procent szans? Czy inaczej? Wizirze, gdzie ty jesteś? Tutaj, tutaj mamy tak samo, pięćdziesiąt procent szans. Ok, czyli inny, inny rozkład, jeśli chodzi o książki, ale generalnie jest tak samo. A dwa. Atakuje wszystkich przeciwników. sto procent szans na wrzucenie Decrease Speed i Leecha na dwie tury. Dodatkowo wrzuca Decrease Accuracy na wszystkich, którzy są pod wpływem dwóch lub więcej debuffów na dwie tury. Pytanie, jak mocno uderza? To przede wszystkim te debuffy raczej to raczej bym myślał o P V E niż P V P. Trzy tury cooldownu, ale jeżeli naprawdę mocno uderza, no to wtedy jak najbardziej może być to ciekawy nuker na arenę. A trzy atakuje wszystkich, przed atakiem wrzuca Increase Accuracy na nas na dwie tury i mamy sto procent szans na kradzież block debuffs przeciwnikom. Jeżeli przynajmniej jeden blok, blok debuff został skradziony, umieszcza block debuffs na wszystkich naszych na jedną turę.
Okej, no szczerze powiem, problem mam z tym czempionem, czy to bardziej nuker, czy bardziej support. I tutaj zwiększa crit damage o jeden procent za każde dziesięć accuracy, które ma. Dostaje dodatkową turę, jeżeli użycie, użyje trzech skillów, czyli jeżeli użyjemy A trzy, A dwa, A jeden, no to ma przy okazji dodatkową turę i na koniec aura zwiększa accuracy we wszystkich miejscach o sześćdziesiąt procent. Hmm. Hmm. Ciężko mi określić, ciężko mi się zdecydować. No taki troszkę support z obrażeniami na P V P, P V E, przepraszam. Tak bym tego czempiona określał. No mamy ciekawe debuffy. No, trzeba by przetestować, zobaczyć, jak on się spisuje. Idziemy dalej. Gdzie mamy kolejnych czempionów? Tutaj nie. Mamy w Sylwanach kogoś. Tak. Firol the Barkhorn. Kolejna legenda. Och, wygląda pięknie. Taki świąteczny end. <laughs> Dzwonki i czaszki zamiast bombek. Ech, defense. Uj, bardzo wysoki defense, prawie tysiąc pięćset. Jest szybki, accuracy ma. A jeden atakuje jednego przeciwnika. Mamy sto procent szans na wrzucenie decrease speed na dwie tury. Jeżeli e, walczymy z bossem, ignoruje dwadzieścia procent resistance. sto procent decrease speed przyzwoicie plus dwadzieścia procent resistance'u ignoruje. No wiecie, na tych naj, największych bossach, gdzie mają naprawdę wysoki resistance, to może oznaczać naprawdę duże, mniejsze, dużo mniejszą potrzebę accuracy u tego czempiona. A dwa atakuje wszystkich, mamy sto procent szans na wrzucenie decrease accuracy i block buffs na dwie tury. Jeżeli walczymy z bossem, ponownie ignoruje dwadzieścia procent resistance'u. Block buffs na A O E, block decrease accuracy na A O E, decrease speed. No to mi mówi Hydra. No i tutaj umieszcza increase resistance na trzy tury i perfect veil na wszystkich poza tym czempionem. Fantastyczna. Bardzo w grze potrzeba czempionów, którzy wrzucają Perfect Veil na wszystkich. No to jest po prostu Hydra. Szkoda, że cztery tury cooldownu. Szkoda, że nie jest jeden cooldown krótszy, bo mamy bardzo mało czempionów, którzy wrzucają Perfect Veil na wszystkich. Więc to, no naprawdę jest to ciekawy czempion na Hydrę. Decrease Speed bardzo przydatne, Decrease Accuracy i Block Buffs bardzo przydatne, Perfect Veil bardzo przydatny. I jeszcze mamy passive. Jeżeli czempion jest pod wpływem dwóch lub więcej buffów, przynajmniej dwóch buffów, zwiększamy resistance, trzy buffy, zwiększamy accuracy, cztery buffy, zwiększa obrażenia o dwadzieścia procent. No to jest naprawdę ciekawy czempion.
I jeszcze mamy większy resistance o sześćdziesiąt punktów. Ten mi się podoba. Ten mój, tego chciałbym trafić. Chciałbym go przetestować na, głównie na hydrze. E, ok, i jeszcze chyba był Knights Revenant. Tutaj mamy Carillona, Carillon the Ringer, Void nowy. I zobaczmy support. Ok, staty bardzo szybki. A jeden atakuje wszystkich. Mamy pięćdziesiąt procent szans na obniżenie czasu trwania wszystkich buffów o jedną turę. Bardzo dobre A jeden. Atak A O E, wysokie szanse na obniżenie buffów. A dwa. Atakuje wszystkich przeciwników. sto procent szans na wrzucenie Hexa na dwie tury i Weaken na dwie tury. Jeżeli przeciwnik jest pod wpływem freezu, mamy sto procent szans na wrzucenie tego, tych buffów na trzy tury, a nie dwie. I tu już mam problem. Tu już mam, powiem wam problem. Hex jest buffem nie arenowym głównie, ale buff, yy, debuffem P V E. Weaken oczywiście jest dobry wszędzie, ale jeżeli mógłbym wybierać, to na arenę wolę Decrease Defense. Problem jest taki, że w P V E wszyscy bossowie praktycznie są odporni na freeze. Więc z założenia ta druga część jest bezużyteczna na bossach. Szkoda, szkoda, że tutaj nie ma czegoś innego, e, niż freeze. A trzy umieszcza freeze na wszystkich przeciwnikach na jedną turę, w pełni opróżnia turn meter przeciwnikom, którzy otrzymają freeze. Napełnia turn meter u wszystkich o dziesięć procent za każdy freeze, który został zablokowany albo rezystowany. Heh. Na falach to by się przydało, ale na bossach freezu to, to jest bezużyteczne. To jest kompletnie bezużyteczne na bossach. Bo ani im nie obniżymy turn meter, zresztą często nie można obniżać turn meter, ani freezów nie wrzucimy, więc generalnie zwiększymy nasz turn meter. O, to się przyda. To się przyda. E, chociaż zablokowany albo rezystowany. No okej, jeżeli jest odporny, no to czy odporny równa się zablokowany? No nie wiem, nie wiem. No generalnie nie podoba mi się to. E, ignorujemy dziesięć procent na, na pasywie, ignoruję dziesięć procent defensu. Jeżeli przeciwnicy są pod wpływem freezu, ok, znowu na bossach nie działa. A jeżeli to jest freeze wrzucony przez tego czempiona, to dwadzieścia procent defensu ignorujemy.
Aura, arena. Speed na arenie. No generalnie ignorujemy defense, ale freeze zmniejsza obrażenia o dwadzieścia procent już. Więc to jest taka kompensacja za, za, za obniżenie. Generalnie dla mnie jest to słaby czempion. Nie widzę, nie widzę tego, gdybym, gdzie miałbym go używać. Czy bym chciał go używać na arenie. Obniżanie buffów. No, dla mnie jest to niedopracowane, nie, nie, nie jest to dobrze przemyślany czempion. Jest, ten poprzedni był dla mnie dużo bardziej ciekawy niż ten Void. Nie podoba mi się ten Void ani, ani trochę. Oczywiście ostatecznie trzeba będzie go przetestować, zobaczyć, jak ten pasyw działa. Może rzeczywiście da to na tyle dużo bonusu, że warto go będzie używać. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o nowych czempionów. A teraz już popatrzmy na rozpiskę naszej fuzji. Przed waszymi oczami teraz jest cały kalendarz, cała rozpiska i widzimy tutaj, ile tych fragmentów jest dostępnych. Przypominam, czterysta potrzeba, żeby zgarnąć wszystkich epików. No i tak, mamy dwieście w turniejach, mamy dwieście w eventach, plus pięćdziesiąt dodatkowych, tym razem są dodatkowe i wyjątkowo zrobili, dodali Heroes Path, który rozpocznie się dwudziestego piątego w pierwszy dzień świąt, potrwa do dwudziestego dziewiątego, także no chociaż podejrzewam, że on się skończy dwudziestego dziewiątego, ale rano, więc trzeba liczyć, że cztery dni będzie e, trwał Heroes Path. Nie wiemy, jak będą tam nabijane punkty, czy będzie to, czy będą to shardy, soulstony, czy będzie to levelowanie czempionów. Nie wiemy, co będzie tym głównym dostarczycielem e, punktów w czasie Heroes Path, ale jest opcja pięćdziesięciu dodatkowych. Jeżeli to chcecie pominąć, trzeba zrobić absolutnie wszystko. Chyba że oczywiście jest taka opcja, że traficie jednego lub więcej bowosów, otwierając shardy i wtedy trafiając jednego bowosa z automatu możecie sobie wybrać cztery tutaj turnieje lub eventy, których nie będziecie robić. Także jeżeli idziecie po Blizzara, to e, życzę Wam, żebyście chociaż jednego bowosa trafili, bo z-, to jest duża oszczędność zasobów i czasu. Poza tym wygląda to standardowo, po dwadzieścia pięć fragmentów w każdym evencie turnieju. Z tego, co już się dzisiaj pokazało, bo mamy Smoka i Champion Training. Nie były to rozbite fragmenty, czyli mamy dwadzieścia pięć, więc albo robimy, albo nie. Nie da się troszeczkę zebrać i tak uciułać, powiedzmy, na to, żeby coś innego pominąć. Trzeba robić, e, trzeba zdobyć wszystkie w każdym evencie.
Ech, szkoda, niestety tu źle wygląda, e, ponieważ pierwsze dwa dni smoka są bez Dungeon Divers. Dungeon Divers dopiero zaczyna się w sobotę i wtedy możecie iść mocniej. Także polecałbym e, najpierw może skupić się na Champion Training, farmić tutaj, robić kurczaki, aczkolwiek można połączyć jedno i drugie, oczywiście mając kogoś do solowania. No a ostrzej iść dopiero w sobotę, gdzie możecie to połączyć. W zasadzie wszystkie trzy rzeczy możecie wtedy połączyć yy, i farmić punkty na smoku, levelując kurczaki. W piątek zaczyna się Summon Rush, będzie otwieranie shardów, no jeżeli traficie Bowosa, pięknie. Arena potem, Ice Golem. Zresztą wczoraj mówiłem, kiedy to będzie dokładnie, te, bo to się pokrywa z, e, z Super Raidsami. Trzy razy Artifact Enhancement, więc dużo srebra znowu pójdzie. Trzy Dungeon Divers. Ten pierwszy jest najdłuższy, potem są nieco krótsze, więc tutaj będzie mniej punktów do potrzebnych do zgarnięcia. Champion Training Event tutaj na dole kolejny, e, znaczy kolejny, drugi, bo mamy teraz turniej, potem będzie event. Więc tak to wygląda. Jest to wszystko upakowane. Kończy się wszystko. Ostatni turniej kończy się w piątek, dwudziestego dziewiątego. Potem będą jeszcze e, do końca roku dwa dni na to, żeby tych wszystkich czempionów podlevelować, ascendować i dokończyć. Pamiętajcie, jeżeli chcecie legendę zebrać, musicie to zrobić przed końcem roku. Ale teraz kilka takich e, tipsów. Nie, nie odbierajcie Bowosa od razu. Jeżeli zbierzecie fragmenty, trzymajcie, dlatego że w następny weekend, nie ten obecny, tylko w następny, przy Champion Chase Tournament będziecie przecież mieli za każdego Bowosa dwieście pięćdziesiąt punktów. A jak się postaracie, to będzie można trzech takich odebrać w trakcie trwania przed końcem Champion Chase. To Wam może dać siedemset pięćdziesiąt punktów. Warto o tym pamiętać. Inna jeszcze taka rada, nawet jeżeli nie idziecie po tego, e, po tą legendę, to możecie przy okazji zebrać e, fragmenty na jednego, może nawet na dwóch, mm, na dwóch bowosów. Trzymajcie to też, kiedyś w przyszłości to może Wam pomóc, pomóc przy C V C albo przy innej fuzji, gdzie będzie trzeba robić Champion Chase, bo to będą fragmenty, więc zawsze można coś, e, coś pozbierać. Poza tym, no wygląda to intensywnie. No generalnie te hybrydowe fuzje zazwyczaj są trudniejsze. Tym razem są dodatkowe fragmenty. E, czy ja bym się jakoś super nastawiał? Nie, dlatego że kompletnie nie wiemy, co tam będzie e, tutaj dominującym eventem, znaczy dominującym sposobem zdobywania punktów, więc może być tak, że będą soulstone'y, a wy nie macie soulstone'ów i będzie słabo.
E, więc nie nastawiałbym się. To jest taka rezerwa na sam koniec, że jeszcze jak coś pominiecie, coś Wam nie wyjdzie, to mm, jest jakaś okazja, ale jako kompletną rezerwę bym to traktował. Ok, czyli tak to wszystko wygląda. Dajcie znać w komentarzu, czy idziecie. Ja no niestety przez to, że się to pokrywa ze świętami, muszę zrezygnować, nie będę miał czasu, bo w zasadzie od dwudziestego drugiego już mam wolne, więc od tego momentu już mogę być poza domem. Tutaj potem Sylwester, Zakopane. Nie będę miał kompletnie czasu, żeby to robić. Dajcie znać, jak wy, jak, wam, jak wy się na to zapatrujecie, czy jakiś nowy czempion, nowa legenda, która się pojawi, pojawiła w grze, wam się szczególnie podoba, czy jednak jesteście sceptycznie do nich nastawieni. Ok, z mojej strony to tyle. Mówił do Was Samael. Cześć!